Przed nami 550. odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. İlayda i Idris knują, aż iskry lecą. Jedno kłamie jak z nut, drugie prowokuje do bójki. Efekt? Yaman ląduje skuty kajdankami na pace tira. Sprawdźcie, co jeszcze przyniesie 550. odcinku serialu Emanet, Dziedzictwo, odcinek 550 w środę, 23 kwietnia 2025 roku, o godzina 16:05 w TVP1, streszczenie 550 odcinka serialu Dziedzictwo. Ibrahim próbuje pogodzić się z Czarną, ale ona pozostaje niewzruszona. Zrezygnowany zdejmuje z palca obrączkę. Chcąc naprawić sytuację z Duygu, Ali nakłania İlaydę, żeby wszystko wyjaśniła. Ku jego zdumieniu İlayda oświadcza Duygu, że ona i Ali się kochają. Zii w końcu udaje się złapać Cicek i prosi ją o spotkanie. Yaman, chociaż szybko udowadnia, że w chwili podpalenia był w firmie i zostaje zwolniony z aresztu, jest wściekły na Aziza i każe Nedimowi dokładnie go sprawdzić. Aziz nie jest zadowolony z obrotu spraw, ufa jednak, że sprawiedliwość upomni się o Kyrymlego. Idrisowi nie podobają się metody działania brata. Postanawia sprowokować Yamana, sięgając do zarzewia jego konfliktu z Azizem, czyli Zejer. Doprowadzony do szału Yaman dotkliwie bije Idrisa. Na wieść o tym Aziz traci cierpliwość i uprowadza Yamana, zamierzając wywieźć go jak najdalej od jego bliskich. Zobacz, co się wydarzy w odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.